You ain't even know me. Yeah, yeah. Fall back too close. You ain't even know me. Trust my brother, way back from the north. Me and the and they like they owe me. But it's still just like don't come round me, better come correct. If you like that we meet, I'm in the tight, and I'm brand new. Two tone in my bed, lights don't make no sense, fuck up for a minute, I swap on my, I swap on my whip, Benz and BMs, lights don't make no sense, fall back too close, you ain't even know me, trust my brother, way back from the
Kolejna dziewczyna ucierpiała przed półfinałami.
Caving under pressure?
Nie radzą sobie z presją?
Rana and Maddie.
Właśnie.
You bring them I need you to tell them to
Ściągnij tu Ranę i Maddie. Będą tu za pół godziny. Niech przyjdą do kotłowni. Zaufaj mi.
Okay. No one else is getting hurt.
Nikt więcej nie ucierpi. Trzeba to zakończyć.
I need you to tell me what was
Co się stało między tobą a Thais?
You think I had something to do with Just
Podejrzewa mnie pani? To nie program telewizyjny. Odpowiedz.
We had a fight.
Pokłóciłyśmy się. Co z tego? Nie potrzebuję was. Jeśli tego chcecie, odejdę. Świetnie. Nie chcemy kłamczuchy.
You Maddie.
To prawda. Lubię cię, ale ci nie ufam.
We fly into the air.
Ktoś musi nas chwytać, kiedy skaczemy w górę. Bzdura. Kiedy myślałyście, że jestem bogata, nieważne było chwytanie. Wyrzucacie mnie, bo nie jestem taka jak wy. I dobrze. Chrzańcie się.
We weren't too hard on them, were we?
Nie byłyśmy zbyt surowe? Nie.
Maddie, what happened next?
Co się stało potem?
I got
Dostałam liścik od Thais.
Finding
Chciała się tu spotkać.
But I didn't go.
Nie przyszłam.
Rana did.
Rana się zjawiła.
I sent them both notes.
Wysłałam wiadomość do obu. Miały przyjść obie.